Witajcie, dziś niedziela, kochani. Pogoda nie rozpieszcza. Zobaczcie, jaka jest mrzawka, ale dzisiaj wyruszam na poszukiwania. Jadę zobaczyć, co zrobiła, <clears throat> co zrobiły sztormy i cofka na, nad morzem. Na plażę, które w zasadzie poprzechodziłem. Yy, w zasadzie nic nie ma, ale sporo piasku zabrało, więc, yy, więc zobaczymy. A najważniejsze, że ja nie jadę sam, bo jadę z kolegą poznanym, yy, do którego dołączyłem do klubu odkrywców Pomorza. Jadę z Bogdanem i chyba będę miał kompana na, na, na różne wyprawy. Do zobaczenia. No i dotarliśmy do miejscowości Jantar i idziemy na plażę. Oczywiście z nieba się leje, na szczęście nie mocno. Spotkamy się na plaży. Bogdan sobie chodzi. Nowy kompan na plaży, tak jak wspominałem wcześniej, z klubu odkrywców Pomorza. A ja zobaczymy, zobaczcie ile, ile ludzi bursztynów szuka. Tu mam I D osiemnaście dziewiętnaście. Mam w sicie osiemnaście dziewiętnaście. I proszę bardzo, na dzień dobry pierwszy sygnał na plaży i mamy dwadzieścia, dwadzieścia groszy. Dobrze się zapowiada. Jak to mówi, jak to mówi Tadek senior, dobrze jest, nie trzeba psuć. Zasypujemy. Lecimy dalej. Dużo, zobaczcie, jak wysypało tego czarnego napływu z morza.
I D takie przerywane. siedem, trzynaście. Co to może być? No mam w sicie. Co to jest? Nie ma nic. Coś malutkiego. To jest moneczek. Moneczek. Jakiś jeden grosz. A tak przerywanie. Jeden grosik. Długo leżał. Przerywanie bił. Idziemy dalej. Tym razem I D szesnaście. Kawałek blachy. Nie wiem, co to jest. Identyfikacji. Sygnał bardzo przerywany. Jakaś przeleżała moneta. Nie wiem, co to jest, aż purchy ma na sobie. pięć groszy będzie. Ale dość długo tutaj leżała. Sygnał bardzo przerywany. Lecimy dalej. Nic innego tutaj nie ma. Dołek zasypujemy. Ludzie, już nie pada. Ciepło się robi. Oj, nie mów, że pani będzie się kąpać. Nie, pani sobie robi foto. O, tu mamy ładny sygnał. dwanaście czeki. Zobaczymy na żywo. Na razie śmiecia zero. Same jak sygnały to monety. O, jest, widać, jest moneta. Jest monetka. Znowu taka bardzo mocno przeleżała. Kolejna. Będzie pięć groszy. O, bardzo purchy są na niej. Zobaczcie. Ale jest monetka. Na razie to sygnał, to monetka. Nieimponujące. Bogdan już jest bardzo daleko, szybki. Jeszcze coś tutaj. Kolejne bardzo niejasne I D. Bardzo różne. Kopniemy.
Chyba jest tutaj. Trochę głębiej. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj pyk. I mam w sicie. Podejrzewam, że będzie kolejna moneta. I tak jak mówiłem, piąty sygnał, piąta monetka. Też zarośnięta, ale to będzie dziesięć groszy. Zobaczcie. Kolejna moneta. W tej plaży woda musiała być bardzo wysoko, bardzo daleko i sporo piasku zabrało. Kolejny sygnał czternaście. Albo zawleczka, albo jakaś monetka. Też dość głęboko. Zobaczymy. Gdzieś tu. Tutaj jest gdzieś. Tutaj musi być. Pokaż się. Pinpointer. Tym razem to nie jest. Nie wiem, co to jest. Jakaś no, zawleczka. Nie wiem, czy to zawleczka. Coś, coś, coś takiego. Na zawleczkę to nie wygląda. Nie wiem, co to jest do identyfikacji. Lecimy dalej. I D dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Oj, chyba już wiem co obok leży. To tym razem obok nawet nie zauważyłem, że obok Polmos leżał. Dobra. Lecimy dalej. Bardzo przerywanie znowu biło. Kolejne pięć groszy. Cały czas jestem w tym miejscu, może odeszłem pięć metrów. Tu jest kolejne pięć groszy. Przerywany sygnał, taki I D nie do końca pewne jakie, ale jest monetka. Lecimy dalej. I D dwadzieścia.
I D dwadzieścia. Kolejny sygnał, kolejna monetka, też już długo, długo przeleżała. Coś tu sypie. Będzie albo pięćdziesiąt groszy. pięćdziesiąt albo dwadzieścia groszy do identyfikacji. Lecimy dalej. I D dziesięć, jedenaście, trzynaście, dwanaście. Opa! Czyżby kapsel? Chyba kapsel, tak trzynaście już pokazuje. Głęboko. Chyba kapsel. Tak jest, kapsel. trzynaście I D to przeważnie jest kapsel. Lecimy dalej. I nagrywałem wcześniej, bo deszczyk pada, taki drobny, ale nie mam kamery wodoodpornej. Jest kolejna monetka. Idę cały czas tym, pokażę tym takim jasnym szlakiem, jak widzicie. Tam widać te dołki, to są wszystko monety. Same monety, kolejna moneta, wcześniej dwadzieścia groszy. Drobiazgi, długo przeleżałe, ale idziemy dalej. Przed chwilą wykopałem kawałeczek łańcuszka. Nie wiem, co to jest. Ładnie to wygląda. Czy to jest srebro? Nie wiem. Nie mam okularów, nie widzę. Jakieś księżyce połączona, to tylko kawałek. Bardzo fajnie. I D. Nie pamiętam, ale chyba zaraz zobaczę, jakie to jest I D. I D trzynaście na kapsel. Na kapsel I D trzynaście. Bardzo fajna rzecz. Lecimy dalej. Do worka. I tu mam też I D dwanaście. Chcę to wykopać. Gdzie to było? O, tutaj mam I D trzynaście. Może druga część łańcuszka, jednak sami widzicie, trzeba kopać wszystko, bo myślimy, że to kapsel, a może być taki przerywany.
No co jest? Nie wykopałem? Mam chyba w sicie. Znaczy nie mam w sicie. Jest. Zobaczcie, to jest kolejna część tego łańcuszka. Kolejna część. On tu jest, a w tamtym miejscu był ten dłuższy łańcuszek. Tutaj znalazłem kolejną część. Tu trzeba się pokręcić. To jest to samo, co... I co, Bogdan? A tu są jeszcze sygnały. Tu powinny być że mam sicie. Tu przez sito przelatuje. To jest bardzo drobny. Bogdan, zobacz, tam kawałek łańcuszka, nie wiem czy srebro, nie? Taki kawałek. A tutaj ten sam część łańcuszka, mniejszy kawałek, ten sam część łańcuszka. To wszystkie dziurki, widzisz, to idę, ja idę tylko tu, gdzie to jasne. To wszystko to pieniądz. Nie gruby, ale już takie przeleżałe, dziesięć groszy, dwa grosze, pięć groszy, ale to wszystko to są pieniądze. Brud, śmiecia żadnego tutaj.
Nic nie ma.
Zobacz, kolejny coś tutaj jest. Sam sygnał jak dwanaście trzynaście. Łańcuszek dał na trzynaście, ten łańcuszek, tak jak kapsel, identycznie. I tutaj, kto wie, czy to nie jest kolejna część tego łańcuszka. Mam w sicie. Tylko ono przelatuje przez ten otwór. Teraz ci pokażę. Co my tu mamy?
A ja mam tak.
O! Ale, ale dwa ziko masz, zobacz.
Na wierzchu leżało.
A na wierzchu leżało.
<laughs> Się nie liczy.
Ale, ale samochodzik!
No. <laughs> Dno totalne.
No jest tutaj, przez sito przelatuje.
Dno totalne tutaj jest. Idę, bo się wzbudzają. Przynajmniej mój się wzbudza.
No to jest. Idziemy dalej. Bardzo mamy współczesne dziesięć groszy, I D siedemnaście. dziesięć groszy, bardzo ładne. Proszę bardzo. Do kapsułki. Przydałoby się coś grubszego. Bogdan znalazł samochodzik, dwa złote, które na wierzchu leżało. A my idziemy dalej. Tu na tym pasie, cały czas na tym pasie. Idę sobie i w jedną, w drugą stronę. Idziemy się dalej. I D stabilne, dziesięć. Nie, nie głęboko. Mam w sicie I D dziesięć, co to jest? Jest monetka, kolejna. Cały czas monetki wpadają. Urodzaj. Tylko żeby to było grubsze, to to jest dziesięć groszy. dziesięć groszy. Proszę bardzo. Sypujemy i lecimy dalej. Cały czas monetki na tym pasie. Bardzo dziwny, przerywany sygnał. dwanaście, osiem. Nie wiem, czy głęboko. O, chyba już kapsel, bo już widziałem rdzę. To będzie caps lock. Co to będzie? Kamień. To jest to? Tak, to. Tylko to jest pieniądz. To jest pieniądz. Zobaczcie, w jakim stanie. Kolejny. Bardzo głęboko. I kolejny pieniądz, kolejny zarośnięty pieniądz. Nie wiem, ile to jest. Normalnie wykopuję pieniążki, które tu już długo, długo leżały. A tyle razy po tej plaży chodzę. I do kapsy. Coś tu jeszcze jest? Widzę rdzę, to domyślam, że to jest kapsel. A to jednak nie kapsel, to są pieniądze, na których nalot rdzy się nanosi. Kolejny I D. Tutaj. dwanaście I D. Może jakaś biżuteria?
Coś tu jest, kopałem, ale... I tu, i tu. Same sygnały. Co to? Kurde. Już nawet nie wiem, czy mam sicie, czy nie mam, bo... Nie mam sicie. Chyba teraz mam sicie. Mokry piasek. Się nie chce. Tak jest. I coś pieniążek. To trochę czyściejszy. Jeden grosz. A tak bije. Ładnie. Tak, jeden grosik. Ciężko mi bez okularów. Ale będziemy rozszyfrowywać później. Wpadł do środka? Ale coś jeszcze jest.
I mam sicia, wreszcie wykopane. Walka, walka. Suka będzie? Tak jest. Jak zwykle. Kolejna monetka. Ale same takie. Same takie przylegające do rdzy. I głęboko. Pełno już mam tak. I tak sobie idę. Po tym, po tym pasie.
Ja, ja nie mam nic. <laughs> Nędza.
A tu widzę, ktoś chodził i kopał. Bo widać te. Idziemy dalej.
Znalazł pan coś?
Tak, żonę trzydzieści pięć lat temu.
O Jezu, myślałam, że pan jakiegoś bursztyna ładnego pokaże. Nie ma.
Nie, takie drobniazgi leżą. Monetki są, łańcuszek jest, także nie jest źle. Najważniejszy spacer i zdrowie. Jedni chodzą by spacerować, a ja chodzę przyjemne z pożytecznym.
E, trzy w jednym.
Tak, trzy w jednym.
Trzy w jednym.
Oczywiście. No patrz, takie piękne I D. Chodź, chodź tutaj. I D dziewiętnaście. Weź u ciebie twoim, zobacz. W tym miejscu.
Ja nie lubię tu chodzić po tej plaży, bo tu nic nie ma.
I co?
No coś jest.
Coś tam jest, nie? A na ile, na co ci wychodzi? Kolor? Zobaczymy.
To będzie śmieci.
A, kurczę, głęboko tutaj.
Parcel pewnie głęboko.
A, a co ja kopię? Wtedy sprawdzę. O, o, o. Gdzieś tutaj. Mam sicie. Mokry piasek, czy ciężko się przesitowuje.
No wiem.
I co to jest?
Blaszka z
Gu, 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 jakiś szmelc.
No mówię, blaszka.
Blaszka od zamka? Od zamka. Rozporka. <laughs> Śmieć. Lecę dalej. Kolejna moneta. I D jedenaście. Wracając, chyba się wbiłem na inną plażę. Bogdan tu się... O, coś tam chyba znalazł. Coś tam znalazł. Co, co to jest? To jakaś blaszka. To wyrzuciłem.
Ja nie wiem, co to jest. To. To razem było z monetą. Zobaczcie. Op. O! Magnes. <laughs> To jest magnes. Zobaczcie. Idziemy dalej. Coś tutaj jest. Ale co? I D dwanaście. Oczywiście monetka. Zobaczcie, kolejna monetka. Same żelaźniaki. Ale jest kolejna monetka. Będziemy rozszyfrowywać, co to jest. Lecimy dalej. Dziurę zasypujemy. Wszystko głęboko. I co? Co? Masz dalszą część? No i super! No! Tam musi być więcej tego. Zaraz kawałek tego łańcuszka. Co? Co ja znalazłem. Idziemy dalej.
Any luck? Yeah?
Co?
Any luck?
Nie, same drobiazgi na razie. Jeden łańcuszek, nie wiem, co to jest. Do identyfikacji. Zobaczymy.
Yes.
No, coś tam jest.
Mm.
Okej.